A teraz spójrz na swoją sypialnię. Czy czujesz ten spokój? Czy to jest miejsce, do którego marzysz, by wrócić po ciężkim dniu? A może to po prostu pokój z łóżkiem? Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Nie potrzebujesz remontu ani wielkiego budżetu, by to zmienić. W tym filmie pokażę Ci osiem prostych trików, które zamienią każdą sypialnię w przytulną oazę spokoju, jak z najlepszych inspiracji na Pinterestie. Zaczynamy! No dobrze, zaczynamy naszą transformację. A sercem każdej przytulnej sypialni jest, oczywiście, łóżko. Jaki jest absolutny sekret tych wszystkich wnętrz z Pinteresta, które sprawiają, że masz ochotę od razu się w nich zanurzyć? Odpowiedź jest prosta. Warstwy. Zapomnij o jednym płaskim prześcieradle. To wygląda jak w hotelu, a nie w domu. My chcemy stworzyć prawdziwą oazę komfortu. Zacznij od narzuty. I wcale nie musi być idealnie ułożona. <laughs> Właśnie ten artystyczny nieład daje poczucie luzu i swobody. A teraz magia poduszek. Nie bój się ich ilości. Dwie do spania, dwie większe do oparcia, a na deser jedna lub dwie mniejsze, które są jak biżuteria dla twojego łóżka. I najważniejsze, mieszaj faktury. Wyobraź sobie dotyk chłodnego lnu, ciepło grubego wełnianego pledu i miękkość aksamitu. To właśnie ta różnorodność sprawia, że wnętrze staje się ciekawe, bogate i niesamowicie przyjemne w dotyku. Nie bój się artystycznego nieładu. Idealnie poskładana pościel wygląda sztywno, a lekko pognieciony len i swobodnie rzucony pled tworzą domowy, zapraszający klimat. Twoja sypialnia ma żyć. Masz już idealnie ubrane łóżko, ale czegoś wciąż brakuje. Tej magicznej atmosfery. Zgadzasz się? A wiesz, co jest największym zabójcą przytulności? Dokładnie to. Jedno centralne światło z góry. To oświetlenie dobre do sprzątania, a nie do relaksu. Twoja sypialnia to nie sala operacyjna, to twój azyl. Dlatego musimy stworzyć w niej kilka warstw ciepłego, otulającego światła. Wyobraź sobie, że zamiast tego ostrego światła zapalasz tylko małą lampkę nocną.
Prawda, że od razu robi się milej? A teraz dodajmy do tego jeszcze jeden punkt. Może kinkiet do czytania? Albo delikatna girlanda świetlna, która stworzy magiczny, bajkowy nastrój. Chodzi o to, by światło cię otulało, a nie atakowało. Zamiast jednego mocnego źródła stwórz kilka mniejszych, które razem zbudują niesamowity klimat. Sprawdź swoje żarówki, to absolutnie kluczowe. Szukaj tych o ciepłej barwie, oznaczonej jako dwa tysiące siedemset kelwinów. To jest ten piękny, złoty blask, który sprawia, że czujesz się zrelaksowany i bezpieczny. A jeśli masz możliwość, zainwestuj w ściemniacze. Pełna kontrola nad nastrojem gwarantowana. Masz już piękne warstwy i magiczne światło. Teraz pora na element, który jest absolutnie niezbędny, by twoje łóżko stało się prawdziwym tronem relaksu. Mówię o zagłówku. Pomyśl o tym tak. Łóżko bez zagłówka jest jak obraz bez ramy. Niby wszystko jest, ale czegoś bardzo brakuje. To właśnie zagłówek definiuje strefę łóżka, nadaje mu charakteru i, co najważniejsze, daje ci niesamowity komfort. Wyobraź sobie, że opierasz się o niego z kubkiem gorącej herbaty i ulubioną książką. Czujesz tę różnicę? Koniec z opieraniem się o zimną, twardą ścianę. Miękki, tapicerowany zagłówek to genialny i prosty sposób, by dodać twojej sypialni luksusowego, hotelowego klimatu. To on sprawia, że łóżko krzyczy: chodź, zrelaksuj się tutaj. Nie masz budżetu na drogi, tapicerowany mebel? Żaden problem. Możesz stworzyć genialny efekt zagłówka samodzielnie. Wystarczy zamontować na ścianie prosty karnisz i zawiesić na nim dwie duże płaskie poduchy. To tani trik, który wygląda niezwykle stylowo i daje ten sam bezcenny komfort. Twoja sypialnia jest już prawie idealna, ale czy nie czujesz, że jest trochę sterylna? Żeby wnętrze było naprawdę przytulne, musi po prostu żyć. A nie ma na to lepszego sposobu niż zaproszenie do środka natury. Rozejrzyj się. Czy masz w sypialni coś, co pochodzi prosto z natury? Drewno to absolutna podstawa. Jego ciepły kolor i unikalny rysunek słojów natychmiast sprawiają, że wnętrze staje się bardziej przyjazne i domowe. To może być drewniana rama łóżka, stolik nocny, a nawet prosta drewniana taca na drobiazgi. Do tego dodajmy inne naturalne tekstury. Wiklina, bambus, juta. To wszystko dodaje ciepła, którego nie da ci żaden plastik czy metal.
A teraz czas na prawdziwą magię. Rośliny. To nie jest tylko dekoracja. To żywy element, który wprowadza do Twojej sypialni spokój, harmonię i oczywiście ożywczą zieleń. Rośliny oczyszczają powietrze, redukują stres i sprawiają, że czujesz się bliżej natury, nawet mieszkając w centrum miasta. To sprawdzony sposób, by Twoja sypialnia zaczęła oddychać. Zacznij od roślin, które są niemal nie do zdarcia. Wybierz sansewierię, zwaną też wężownicą, albo zamiokulkasa. Wybaczają zapominalstwo, nie potrzebują dużo światła i są idealnie bezpieczne do sypialni. To prosty start w świat domowej dżungli. A teraz trik, który jest prawdziwym ucieleśnieniem komfortu. To mały, codzienny luksus, który robi gigantyczną różnicę w tym, jak czujesz się w swojej sypialni. Mówię o dywanie. Wyobraź sobie ten moment. Budzisz się rano, zwlekasz się z łóżka i pierwszą rzeczą, jakiej dotykasz, jest zimna, twarda podłoga. Brrr. Nie brzmi to jak początek idealnego dnia, prawda? A teraz wyobraź sobie to. Twoje stopy zanurzają się w miękkości, jakby stąpały po chmurze. Ah, od razu robi się cieplej, milej i bardziej luksusowo. To jest właśnie magia dobrego dywanu. Ale dywan to nie tylko przyjemność dla stóp. Zobacz, jak on genialnie zakotwicza łóżko w przestrzeni. Skupia wszystkie meble, definiuje strefę relaksu i natychmiast dodaje wnętrzu tekstury i ciepła. To absolutnie niezbędny element przytulnej sypialni. Rozmiar ma znaczenie. Nie kupuj małego dywanika, który ledwo wystaje spod łóżka. Wybierz taki, który będzie wystawał co najmniej pięćdziesiąt, a najlepiej sześćdziesiąt centymetrów po obu bokach i z przodu łóżka. Dzięki temu całość będzie wyglądać proporcjonalnie i naprawdę luksusowo. Mamy już piękne meble, tekstylia i światło. A co ze ścianami? Zostawienie wszystkich czterech ścian w sterylnej bieli to częsty błąd. Dlaczego? Bo takie wnętrze może wydawać się zimne i bezosobowe. A my chcemy stworzyć efekt przytulnego kokonu, prawda? Oto genialny i prosty trik. Ściana akcentowa. Nie musisz malować całego pokoju. Wystarczy, że wybierzesz jedną, najważniejszą ścianę, tę za łóżkiem, i nadasz jej głębi.
Zobacz tę transformację. Ciemniejszy, nasycony kolor za łóżkiem natychmiast sprawia, że przestrzeń staje się bardziej intymna, zdefiniowana i po prostu otulająca. To on tworzy tło dla Twojego łóżka i sprawia, że cała aranżacja nabiera charakteru. Nie bój się koloru, nie musi być bardzo ciemny. Nawet ciepły beż czy zgaszony błękit zrobią niesamowitą robotę. Chcesz pójść o krok dalej? Zamiast farby użyj tapety. Wybierz taką z delikatnym tekstylnym wzorem lub subtelną fakturą. To nie tylko doda koloru, ale też kolejną warstwę materialności i przytulności, dzięki czemu Twoja sypialnia będzie wyglądać jak z luksusowego katalogu. Twoja sypialnia jest już piękna i komfortowa, ale czy jest naprawdę Twoja? Teraz nadszedł czas, by nadać jej prawdziwie osobistego charakteru. Czas tchnąć w nią życie i opowiedzieć Twoją historię. Jak to zrobić? Oczywiście za pomocą sztuki. Ah, puste ściany potrafią być przygnębiające. Ale nie musisz wydawać fortuny na drogie obrazy, żeby to zmienić. Stwórz swoją własną, osobistą galerię. To może być kompozycja ulubionych plakatów, abstrakcyjnych grafik, a nawet Twoich własnych czarno-białych zdjęć z podróży. To jest ten element, który odróżnia wnętrze z katalogu od prawdziwego, żyjącego domu. Możesz bawić się układem, tworząc symetryczną, elegancką kompozycję, albo postawić na bardziej swobodny, eklektyczny styl. Nie ma tu złych odpowiedzi. To jest Twoja przestrzeń, Twoja historia. To genialny sposób, by otaczać się rzeczami, które kochasz i które Cię inspirują. Zanim zaczniesz wbijać gwoździe, mam dla Ciebie sprawdzony trik projektantów. Ułóż całą kompozycję najpierw na podłodze. To pozwoli Ci idealnie dopasować ramki, pobawić się odległościami i znaleźć układ idealny. A żeby całość wyglądała spójnie i elegancko, użyj ramek w jednym, maksymalnie dwóch kolorach, na przykład czarnym, złotym lub naturalnym dębie. Ostatni trik to coś, co może całkowicie odmienić proporcje Twojego pokoju. Chcesz, żeby Twoja sypialnia wyglądała na wyższą, bardziej elegancką i po prostu droższą? Spójrz na swoje okna. Widzisz to? To jest jeden z najczęstszych błędów. Krótkie zasłony optycznie tną ścianę na pół i sprawiają, że sufit wydaje się niższy. To po prostu nie wygląda dobrze. A teraz zobacz tę transformację. To jest ten efekt wow, o który nam chodzi. Długie zasłony, które płyną od samego sufitu aż do podłogi, tworzą piękne pionowe linie. To genialny, sprawdzony trik, który sprawia, że pokój wydaje się wyższy i o wiele bardziej luksusowy.
Takie zasłony działają jak teatralna kurtyna, która wieczorem oddziela cię od świata zewnętrznego, tworząc absolutnie intymną i przytulną atmosferę. To inwestycja, która zmienia wszystko. Wybierz zasłony z grubszej tkaniny, najlepiej typu blackout lub dim out. Nie tylko zapewnią Ci idealną ciemność, która jest niezbędna do zdrowego snu, ale ich cięższy, mięsisty materiał zawsze wygląda bardziej szlachetnie i luksusowo niż cienkie, prześwitujące firanki. Mam nadzieję, że czujesz się zainspirowana lub zainspirowany. Który z tych ośmiu trików podoba Ci się najbardziej i wypróbujesz jako pierwszy? Daj mi koniecznie znać w komentarzu poniżej. Uwielbiam czytać Wasze pomysły. A jeśli chcesz więcej takich praktycznych porad, jak w prosty sposób odmienić swój dom, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo to dopiero początek naszej wspólnej przygody z pięknymi wnętrzami.